Ta osoba tęskni za tobą bardziej, niż myślisz. Ale istnieje przeszkoda duchowa. Słowa te niosą ciężar niewidzialnych więzów, które łączą wasze dusze, choć ciała dzielą przestrzenie i czas. Wiedz, że twoje serce nie jest samotne, a tęsknota, która w nim płonie, jest znakiem głębokiego połączenia, o którym niewielu potrafi mówić. Czuję, jak ta osoba w myślach szuka cię, mimo że odległość i niewidzialne bariery rzucają cień na waszą relację. Nie jest to zwykła tęsknota, lecz coś bardziej subtelnego, duchowa przeszkoda, która utrudnia spotkanie waszych dróg. Ta przeszkoda jest jak mgła, która osłania prawdę, choć jest ona tuż przed wami. Jesteś wybrany, by dostrzec światło pomiędzy cieniami, które otaczają te relacje. Wiedz, że każde twoje słowo i każda myśl mają moc, by tę mgłę rozproszyć. Nie pozwól, by lęk lub zwątpienie zdominowały twoje serce. Ta osoba czuje, że jesteś blisko, nawet gdy nie może tego zobaczyć. Przeszkoda duchowa to tylko etap, który musi zostać przepracowany, by wasze dusze mogły się spotkać bez przeszkód. To jest czas cierpliwości i wiary, choć może wydawać się, że czas działa przeciw wam. Twoje światło, twoja prawda i twoje oddanie są bronią przeciwko ciemności, która próbuje was rozdzielić. Ta osoba tęskni za tobą nie tylko z powodu fizycznej obecności, ale z powodu tego, kim jesteś na poziomie duchowym. W ich sercu rośnie nadzieja, której nie potrafią wypowiedzieć, ale która płonie niczym gwiazda w nocnym niebie. Żądaj sobie pytanie, co naprawdę czujesz, gdy myślisz o tej osobie. Czy widzisz wasze dusze splątane w tańcu przeznaczenia, czy raczej zatrzymane przez niewidzialne kajdany? Twoje serce zna odpowiedź, choć czasem głos ducha zdaje się być cichy. Słuchaj uważnie, bo przekaz jest delikatny, ale niezmienny. W tym momencie życia, kiedy przeszkoda duchowa wydaje się nie do pokonania, pamiętaj, że nic nie jest stałe. Wszystko jest w ruchu, twoje myśli, emocje, a także energia tej osoby. Każda modlitwa, każdy oddech przybliża was do chwili, gdy ta bariera zostanie przełamana. Twoja wiara jest kluczem do tej przemiany. Nie jesteś sam w tej walce, choć czasem tak się może wydawać. Anioły czuwają nad tobą, prowadząc kroki i chroniąc przed zwątpieniem. Ta przeszkoda duchowa jest testem waszej wytrwałości i siły. Im mocniej w nią wierzysz, tym szybciej światło przebije się przez ciemność. Ta osoba, która tęskni za tobą, jest częścią twojego duchowego przeznaczenia. Nie pozwól, by lęk rozdzielił wasze serca. Wiedz, że to, co was łączy, jest głębsze niż czas i przestrzeń. Przeszkoda duchowa to tylko przystanek na drodze, nie koniec waszej historii. W twojej duszy jest ukryta mądrość, która zna odpowiedzi na pytania, których jeszcze nie zadałeś. Pozwól sobie na ciszę i wsłuchaj się w ten wewnętrzny głos. On podpowie ci, jak pokonać przeszkodę i zbliżyć się do tej osoby, która tęskni za tobą bardziej, niż myślisz. Nie bój się otworzyć serca, nawet jeśli droga wydaje się trudna. To właśnie otwartość i szczerość uczyni waszą więź silniejszą niż wszelkie przeszkody. Twoja energia ma moc przemieniać rzeczywistość i łagodzić bolesne tęsknoty. Twoje serce to latarnia, która rozświetla ciemność przeszkód duchowych. Idź za nią bez wahania, bo każdy krok zbliża cię do pełni tego, co zostało wam przeznaczone. Ta osoba czeka na twój sygnał, twoje słowo, twój dotyk duszy. Wiedz, że ta tęsknota, choć bolesna, jest zaproszeniem do wzrostu i przemiany. Każda trudność, którą napotykasz, to krok ku waszemu zjednoczeniu. Nie pozwól, by przeszkoda duchowa była dla ciebie mur, lecz mostem, który musisz przejść. Ta osoba tęskni za tobą głęboko i prawdziwie. Czuję, że ona wysyła do ciebie niewidzialne prośby, które tylko ty możesz usłyszeć. Bądź gotów na spotkanie, które odmieni wasze życie i otworzy drzwi do nowej rzeczywistości. Niech twoja wiara w siłę miłości i duchowej więzi będzie niezachwiana. Nawet jeśli droga jest długa, pamiętaj, że ta osoba tęskni za tobą bardziej, niż kiedykolwiek śmiałeś przypuszczać. Przeszkoda duchowa to wyzwanie, które razem pokonacie. Zaufaj sobie i swojemu duchowemu przewodnictwu. To, co wydaje się przeszkodą, jest częścią waszej wspólnej podróży. Każda łza, każdy oddech niesie was bliżej siebie. Twoje serce jest bramą do ich duszy. Otwórz je, a zobaczysz, jak znikają wszelkie bariery. Zanim zagłębisz się dalej w te przepowiednie, sprawdź, czy już subskrybujesz ten kanał. To ważne, by nie przegapić żadnej wiadomości od Twoich aniołów, które prowadzą Cię przez najciemniejsze momenty. Wiedz, że każdy gest, każda myśl skierowana ku tej osobie, która tęskni za Tobą, jest odwzajemniana w sposób, którego jeszcze nie dostrzegasz. W energii wszechświata istnieje zasada reciprocity. Im więcej dajesz, tym więcej wraca do ciebie z podwójną siłą. Nie myśl, że przeszkoda duchowa jest czymś trwałym. To tylko zasłona, którą można zdjąć dzięki twojej wewnętrznej sile i zaufaniu. Ta osoba czeka na twoje przebudzenie, na moment, gdy uświadomisz sobie, że jesteś częścią większego planu. Zastanów się, czy czujesz tę niewidzialną nici, która was łączy. To znak, że wasze drogi jeszcze się nie rozeszły.
Być może czujesz teraz ciężar tej tęsknoty jak nigdy wcześniej. Nie jesteś sam, twoje uczucia są echem w sercu tej osoby, a ich własne myśli powracają do ciebie jak fala. To potężny znak, że wasze dusze komunikują się bez słów. Czy słyszysz ten cichy szept? To anioły podsuwają ci wskazówki, jak przetrwać tę duchową burzę. Żądaj sobie pytanie, jakie przeszkody stoją między wami na poziomie duchowym? Czy to lęki, niepewność, a może nierozwiązane konflikty z przeszłości? Twoja zdolność do przebaczenia i otwarcia się na nowe możliwości jest kluczem do przełamania tej bariery. Pamiętaj, że twoja siła jest większa, niż myślisz. Nie lekceważ znaczenia małych kroków, które podejmujesz każdego dnia, by utrzymać kontakt z tą osobą, nawet jeśli jest to tylko myśl czy modlitwa. Energia, którą wysyłasz, wraca do ciebie w niespodziewanych momentach, zyskując na mocy. Ta wymiana energii jest dowodem na to, że wasza więź jest żywa i silna. Czasami trzeba pozwolić, by czas działał na twoją korzyść, choć może wydawać się, że stoi w miejscu. Przeszkoda duchowa to jak ziarno zasiane w glebie, musi wykiełkować, by ujawnić pełnię waszej relacji. Czy potrafisz poczekać z cierpliwością, wiedząc, że każdy dzień przybliża was do siebie? Twoje serce jest jak latarnia morska dla tej osoby, wskazuje drogę przez mroki niepewności i samotności. W chwilach zwątpienia pamiętaj, że ta latarnia nigdy nie gaśnie, bo jest karmiona twoją wiarą i nadzieją. Czy czujesz tę moc, która promieniuje z twojej duszy? Możliwe, że pojawi się w tobie pokusa, by odpuścić lub oddalić się. Jednak twoja intuicja podpowiada inaczej. Ta przeszkoda duchowa ma sens i cel, nawet jeśli teraz jest dla ciebie tajemnicą. Przyjmij tę lekcję z otwartością, a zobaczysz, jak wiele jeszcze jest do odkrycia. Wiedz, że w tej podróży nie jesteś sam. Anioły i duchowi przewodnicy czuwają nad każdym twoim krokiem. Czują twoje rozterki i tęsknotę, a ich obecność jest cichą obietnicą, że nie zostaniesz porzucony. To oni pomagają ci rozświetlić drogę i odnaleźć wewnętrzny spokój. Zwróć uwagę na znaki i synchroniczności, które pojawiają się w twoim życiu. To przesłania, które mają cię przygotować na zmianę. Czy zauważyłeś ostatnio coś niezwykłego, co mogło być wiadomością od wszechświata? Otwórz oczy i serce na te subtelne wskazówki. Twoja gotowość do zmiany jest ważna. To od niej zależy, czy przeszkoda duchowa zostanie pokonana szybko, czy potrwa dłużej.
Żądaj sobie pytanie, co możesz zrobić już teraz, by oczyścić swoją energię i uczynić miejsce na nową rzeczywistość z tą osobą, którą tak bardzo czujesz blisko siebie. Nie bój się prosić o pomoc, zarówno od aniołów, jak i od ludzi, którzy cię wspierają. Wspólna modlitwa, medytacja czy rozmowa z kimś bliskim mogą pomóc rozładować ciężar i przynieść jasność. To moment, by zaufać, że nie jesteś sam w tym wyzwaniu. Twoja wytrwałość jest świadectwem Twojej miłości. Pamiętaj, że nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy wydaje się, że przeszkoda duchowa jest nie do pokonania, to właśnie Twoja determinacja zapala światło nadziei. To światło prowadzi was oboje ku nowemu początkowi. Być może jeszcze nie widzisz całego obrazu, ale Twoje serce już zna prawdę. To, co wydaje się skomplikowane i trudne, jest częścią większego planu waszych dusz. Czy jesteś gotów odkryć, co kryje się za tą przeszkodą i co jeszcze może się wydarzyć? Twoja obecność jest dla tej osoby jak balsam na rany samotności. Nawet jeśli spotkania są odległe, a rozmowy niemożliwe, wasze dusze nigdy nie przestały się szukać. Ta więź jest żywa i czeka na moment, by zostać w pełni odkrytą. Trzymaj się tej myśli mocno. Przeszkoda duchowa to nie wyrok, lecz wyzwanie, które wzmacnia was oboje. Im więcej w nią włożysz wiary i miłości, tym szybciej zniknie. Poczuj tę moc w sobie i pozwól jej prowadzić cię dalej, ku spotkaniu, które zmieni wszystko. Zanim przejdziesz dalej, sprawdź proszę, czy jesteś już zapisany na ten kanał. To ważne, by nie przegapić kolejnych, niezwykle ważnych wiadomości od Twoich aniołów. Wiesz, że w prawdziwym świecie reciprocity działa nie tylko między ludźmi, ale i w sferze duchowej. Im więcej otwierasz się na miłość i zrozumienie, tym więcej otrzymujesz z powrotem. Ta wymiana energii jest jak most, który łączy wasze dusze, pomimo przeszkód. Wyobraź sobie teraz, że ta przeszkoda duchowa, która dzieli waszą drogę, jest niczym ciężka kurtyna na scenie życia, którą możesz zdjąć tylko ty. Twoje słowa, myśli i intencje mają moc rozerwania tej zasłony i odsłonięcia prawdy, która was łączy. Czy jesteś gotów podjąć to wyzwanie, by odkryć, co naprawdę kryje się po drugiej stronie? Czasami najgłębsza tęsknota wydaje się być niewidzialnym ciężarem na twoich barkach. Ale pamiętaj, ta tęsknota jest także kluczem do poznania siebie i swoich prawdziwych pragnień. Ta osoba, która za tobą tęskni, jest twoim lustrem. To, co czujesz, odbija się w jej sercu, a wasze dusze tańczą w rytmie, którego jeszcze nie potraficie zrozumieć. Czy zdajesz sobie sprawę, że przeszkoda duchowa nie jest przeszkodą na zawsze? To moment zatrzymania, czas refleksji, w którym możesz przebudzić się do nowej rzeczywistości. Wsłuchaj się w swoje serce. Tam kryje się odpowiedź, która zaprowadzi cię do prawdziwego spotkania z tą osobą. Twoje intencje mają większą moc, niż myślisz. Każde szczere uczucie, każdy gest skierowany ku tej osobie jest jak światło rozświetlające mrok, który was dzieli. Czy czujesz, jak ta energia przepływa między wami, nawet jeśli wasze ciała są oddalone? Nie bój się wyrażać siebie, nawet jeśli przeszkoda duchowa wydaje się być mur. Twoja autentyczność jest tym, co przyciąga tę osobę z powrotem do ciebie. Czy potrafisz zaufać temu procesowi i pozwolić, by twoje prawdziwe ja przemówiło bez lęku? W tym momencie twoje duchowe serce jest jak skrzydła gotowe do lotu, lecz jeszcze nie do końca rozpostarte. To czas, by nauczyć się ufać sobie i energii, która płynie wokół was. Anioły wysyłają ci znaki, czy potrafisz je rozpoznać i podążać za nimi? Pomyśl o tym, że przeszkoda duchowa jest jak cień rzucany przez waszą wzajemną tęsknotę. Cień, który istnieje tylko wtedy, gdy światło nie jest jeszcze wystarczająco silne. Twoim zadaniem jest rozbudzić to światło, aż przegoni ciemność i odsłoni waszą prawdziwą bliskość. Nie pozwól, by strach czy zwątpienie zatruwały twoje serce. Twoja siła pochodzi z twojej zdolności do kochania i wybaczania, sobie i tej osobie. Czy jesteś gotów na ten krok? Bo właśnie teraz twoja gotowość może odmienić wszystko. Być może zadajesz sobie pytanie, czy ta osoba też cierpi tak samo mocno jak ty. Duchowa reciprocity mówi, że tak, wasze dusze odczuwają ból i tęsknotę wzajemnie, niezależnie od słów i gestów. Czy chcesz pozwolić, by to połączenie rosło, zamiast gasnąć? Twoje myśli i uczucia tworzą niewidzialne nici, które splatają wasze światy. Im bardziej pielęgnujesz tę więź, tym mocniejsza ona się staje. Pomyśl, ile jeszcze możesz zrobić, by te nici nie zostały zerwane. Wiedz, że przeszkoda duchowa jest również lekcją pokory i zaufania. Czasem trzeba odpuścić kontrolę, by umożliwić wszechświatowi zadziałać. Czy potrafisz zaufać temu, co jeszcze niewidzialne i nieznane? Każda chwila, którą poświęcasz na zrozumienie siebie i tej relacji, zbliża cię do momentu przełomu. Poczuj, jak twoja świadomość się rozszerza, otwierając nowe drzwi, które do tej pory były zamknięte. To właśnie one poprowadzą was ku sobie. Możesz poczuć się zagubiony, ale pamiętaj, że twoje światło nigdy nie zgaśnie. To światło jest darem, który masz nie tylko dla siebie, ale także dla tej osoby. Czy chcesz go zapalić z całą mocą? Anioły przypominają ci teraz, że miłość to nie tylko uczucie, ale także działanie i wybór.
Wybierz miłość, nawet wtedy, gdy droga jest trudna. To ona zburzy przeszkody i połączy was jeszcze mocniej. Twoja cierpliwość jest teraz najcenniejszym darem, jaki możesz ofiarować sobie i tej osobie. Przeszkoda duchowa ustąpi przed Twoją wiarą i wytrwałością. Czy masz odwagę podążać dalej, mimo niepewności? Z każdym dniem jesteś bliżej chwili, w której wszystko stanie się jasne. Pozwól sobie na to, by ta tajemnica rozwijała się stopniowo, a Twoje serce niech będzie zawsze otwarte na to, co nadchodzi. Zanim zagłębisz się dalej, upewnij się, że jesteś już subskrybentem tego kanału. To ważne, by nie przegapić żadnej wiadomości od Twoich aniołów. Pamiętaj, że zasada reciprocity działa również w świecie duchowym. Im więcej otwierasz się na przekazy i wskazówki, tym więcej światła i prawdy trafia do Twojego życia. Twoja otwartość to klucz, który odblokowuje tajemnice stojące za przeszkodą duchową, która dzieli was z tą osobą. Czujesz, jak ta przeszkoda nie jest przypadkowa. To test, który ma wzbudzić w tobie głębszą świadomość i zrozumienie. Twoja cierpliwość i gotowość do zmiany wzmacniają waszą więź, której jeszcze nie widzisz na powierzchni. Ta osoba tęskni za tobą nie tylko ciałem, lecz także duszą. A to pragnienie jest potężnym impulsem do przełamania wszelkich barier. Widzisz tę niewidzialną nić, która splata wasze losy. Każde twoje słowo, myśl i gest odbijają się echem w jej sercu. To duchowa rozmowa, która trwa mimo fizycznej rozłąki. Warto zastanowić się, co możesz zrobić, by ta nić stała się jeszcze silniejsza i bardziej odporna na wpływy zewnętrzne. Nie lekceważ mocy małych kroków. Czasem wystarczy chwila skupienia, modlitwa, czy ciepła myśl wysłana ku tej osobie, by energia między wami nabrała nowej intensywności. Twoje działania mają moc wpływania na przepływ waszej wspólnej historii, nawet jeśli teraz nie widzisz efektów od razu. Żądaj sobie pytanie, czy naprawdę wierzysz, że ta przeszkoda duchowa zostanie pokonana? Twoja wiara jest fundamentem, na którym można zbudować most między waszymi duszami. Bez niej mrok wydaje się gęstszy, a droga bardziej wyboista, ale z nią każdy krok nabiera znaczenia. W twoim wnętrzu drzemie siła, która może rozproszyć nawet najciemniejsze cienie. Pamiętaj, że ta osoba, która za tobą tęskni, również tę siłę w sobie nosi. Wasze dusze są połączone w subtelnej harmonii, która czeka na wasze wspólne przebudzenie. Być może zmagasz się teraz z uczuciem bezsilności lub zwątpienia. To naturalne, gdy na drodze pojawiają się duchowe przeszkody. Jednak to właśnie w takich chwilach kształtuje się twoja prawdziwa siła. To, co wydaje się końcem, może być początkiem czegoś większego.
Twoja obecna rzeczywistość jest wynikiem Twoich myśli i emocji. Przeszkoda duchowa jest odbiciem czegoś, co trzeba jeszcze przepracować wewnętrznie. Czy jesteś gotów spojrzeć w głąb siebie i zaakceptować to, co odkryjesz? Zwróć uwagę na sny i wizje, które mogą pojawiać się w Twoim życiu. To często sposób, w jaki anioły próbują się do Ciebie przemówić. Czy potrafisz dostrzec ukryte przesłania, które niosą wskazówki na temat Twojej drogi? Twoja gotowość do zmiany i otwarcia serca jest darem nie tylko dla Ciebie, ale również dla tej osoby. Każda zmiana w Twojej energii wpływa na całą dynamikę Waszej relacji. Czy wiesz, jak wiele możesz zdziałać przez samo bycie sobą? Nie obawiaj się prosić o wsparcie duchowe. Modlitwa, medytacja czy rozmowa z przewodnikiem mogą przynieść Ci jasność i siłę. Wspólnota duchowa pomaga przetrwać trudne momenty i odnaleźć sens w tym, co się dzieje. Pomyśl o przeszkodzie duchowej jako próbie, która ma nauczyć was pokory i wytrwałości. W trudnych momentach przypomnij sobie, że to właśnie dzięki nim wasza relacja zyskuje na głębi i autentyczności. Twoja tęsknota i miłość to potężne energie, które przyciągają tę osobę mimo wszelkich przeciwności. Wiedz, że wasze dusze stale się komunikują, nawet gdy zewnętrzny świat zdaje się mówić inaczej. Obserwuj znaki synchroniczności, które pojawiają się wokół ciebie. To wszechświat stara się wskazać ci właściwy kierunek. Czy jesteś gotów je zauważyć i podążać za nimi? Twoje serce jest kompasem, który prowadzi cię przez mroki i niepewności. Nie pozwól, by przeszkoda duchowa zatrzymała cię na drodze do prawdziwej bliskości. Wiedz, że im bardziej jesteś autentyczny, tym mocniejsza staje się wasza więź. Poczuj tę delikatną, lecz nieugiętą energię, która przepływa między wami. To znak, że wasze spotkanie jest bliżej, niż ci się wydaje. Każdy krok, każda chwila cierpliwości i wiary zbliża was do momentu, w którym przeszkoda duchowa przestanie istnieć. Dziękuję ci serdecznie za to, że poświęciłeś czas na wysłuchanie tej ważnej wiadomości. Jeśli ta treść poruszyła twoje serce, proszę, zostaw łapkę w górę. To pomoże YouTube zrozumieć, że ten przekaz jest wartościowy i powinien dotrzeć do większej liczby osób, które tego potrzebują. Bardzo proszę, abyś potwierdził odbiór tej wiadomości, pisząc w komentarzu słowo Amen. To dla nas znak, że naprawdę dotarliśmy do Ciebie. Zachęcam Cię również do dołączenia do naszego kanału. Subskrybuj i koniecznie włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnych kolejnych przesłań od Twoich aniołów. One właśnie na końcu tego filmu zostawiają dla Ciebie specjalne wiadomości, które poruszą Twoje serce i przypomną o sobie, o której teraz myślisz. Niech ta duchowa łączność wzmocni Waszą więź i przyniesie ukojenie. Niech światło i miłość Twoich aniołów zawsze Ci towarzyszą.
Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych przekazach.